Drodzy bracia i siostry, dzisiaj jesteśmy zaproszeni do wysłuchania szczególnej wiadomości, którą Ojciec Pio pozostawił dla każdego z nas. Wyobraźcie sobie przez chwilę, że jego słowa są jak delikatny wiatr, który muska nasze twarze, przynosząc ze sobą nadzieję i siłę, której tak bardzo potrzebujemy. Mówi nam o ogromnej miłości Boga, która obejmuje nas nawet w najciemniejszych godzinach, jak latarnia, która oświetla drogę naszego życia. To czas, aby zatrzymać się i zastanowić, co robimy z czasem, który otrzymaliśmy, tak jak kwiat, który kwitnie w odpowiednim momencie. Każdy z nas ma cel do wypełnienia. Nie pozwólmy, aby pośpiech codzienności przeszkadzał nam w słuchaniu mądrości, która rozbrzmiewa w naszych sercach. Każda chwila jest darem, a każda wiadomość to szansa na odnowienie. Wykorzystajmy ten moment, aby połączyć się z boską esencją, która w nas mieszka. Niech słowa Ojca Pio inspirują nas do szukania wewnętrznego pokoju i życia w wdzięczności. Życie jest krótkie, a to, co naprawdę się liczy, to miłość, którą zostawiamy za sobą. Otwórzmy więc razem nasze serca i pozwólmy, aby ta wiadomość odmieniła nasze życie, zanim będzie za późno. O Boże nieskończonej miłosierdzia, w tej świętej chwili jednoczymy się w głębokiej ciszy, aby wysłuchać wiadomości pozostawionej przez Ojca Pio. Niech nasze serca otworzą się na światło, które wypływa z Jego słów, pamiętając, że każda chwila jest darem, który zasługuje na intensywne i pełne miłości życie. Dziękujemy Ci, Panie, za możliwość refleksji nad życiem i dziedzictwem tego świętego. Niech Jego obecność inspiruje nas do szukania głębszego połączenia z Twoim boskim, abyśmy mogli zrozumieć wielkość miłości, która nas otacza, nawet w obliczu przeciwności, które napotykamy. Panie, niech odwaga Ojca Pio zachęca nas do stawiania czoła naszym zmaganiom z niezłomną wiarą. Niech uczymy się z Jego nauk, aby przemieniać ból w współczucie, a cierpienie w nadzieję, zawsze z wzrokiem zwróconym ku Tobie, który jesteś źródłem wszelkiego światła i prawdy. W tym momencie introspekcji prosimy, abyś pomógł nam rozeznać drogi, którymi powinniśmy kroczyć. Niech Jego wiadomość skłoni nas do refleksji nad tym, co naprawdę ma znaczenie, i poprowadzi nas do większego celu, gdzie pokój i jedność panują w naszych sercach. Ojcze, niech słowa Ojca Pio rozbrzmiewają w naszych duszach, jak echo boskiej miłości.
Niech każdego dnia staramy się żyć w harmonii z tymi, którzy nas otaczają, pielęgnując przebaczenie i zrozumienie, niezbędne do budowy sprawiedliwszego i solidarnego świata. Niech mądrość jego życia nauczy nas cenić małe gesty i piękno codzienności. Niech wśród zmagań zawsze znajdziemy powody do wdzięczności, uznając, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i duchowej ewolucji. W naszej podróży niech pamiętamy o znaczeniu modlitwy i całkowitego oddania Tobie, Panie. Niech oddanie Ojca Pio inspiruje nas do modlitwy z zapałem, zawsze szukając Twojej woli, a nie naszej, abyśmy mogli być narzędziami Twojego pokoju i miłości. Wreszcie, Panie, niech wiadomość Ojca Pio przypomina nam o krótkotrwałości życia. Niech zanim będzie za późno, zwrócimy się do Ciebie z czystym sercem, gotowi przyjąć Twoją miłość i dzielić się tym światłem z wszystkimi wokół nas, czyniąc nasze istnienie świadectwem wiary. Amen. O Panie, w każdym poranku jesteśmy obdarzeni światłem słońca, które przypomina nam o boskiej miłości, która nas otacza. Niech zawsze rozpoznajemy te małe cuda, ponieważ są one odzwierciedleniem wielkości Twojego bytu. W każdym promieniu, który dotyka ziemi, znajdujemy okazję do rozpoczęcia na nowo i odnowienia naszej wiary. Dziękujemy, ukochany Ojcze, za stałą obecność świętego Ojca Pio w naszym życiu. Jego mądrość i niezłomna wiara prowadzą nas w chwilach niepewności. Niech usłyszymy Jego wiadomość z otwartym sercem, pozwalając, aby Jego słowa nas przekształcały i inspirowały do działania z miłością i współczuciem. Błogosławiony bądź, Panie, za to, że oferujesz nam pokój w środku burzy. Kiedy wyzwania się pojawiają, znajdujemy pocieszenie w Twojej obietnicy, że zawsze jesteś przy nas. Niech nasze serca będą jak kotwice, mocne i bezpieczne, nawet w najburzliwszych falach życia. Chwała Twojemu imieniu, bo każdego dnia, nawet w trudach, odczuwamy Twoją obecność otaczającą nas. To w tym cieple znajdujemy siłę, aby iść naprzód. Niech zawsze szukamy Twojego towarzystwa w chwilach bólu, wiedząc, że radość Twojego światła przywraca nam siły i odnawia nas. Dziękujemy za błogosławieństwa, których często nie dostrzegamy, Panie. Każdy oddech jest darem, każde bicie serca przypomnieniem Twojej nieustającej miłości. Niech żyjemy z wdzięcznością, uznając, że życie jest świętym darem, pełnym możliwości do miłowania i służenia. O Boże, wśród trudności jesteśmy wzbogaceni nadzieją, którą nam dałeś. Niech ta nadzieja będzie naszą kotwicą, utrzymując nas mocno na naszej drodze. Niech słowa Ojca Pio rozbrzmiewają w naszym istnieniu, wyzywając nas do bycia instrumentami Twojego pokoju i Twojego światła. Chwalimy Cię, Panie, za wspólnotę wiary, która nas otacza. W każdym bracie i siostrze znajdujemy odbicie Twojej miłości. Niech będziemy pielęgnować relacje, które oświetlają drogę sobie nawzajem. Zawsze pamiętając, że razem jesteśmy silniejsi i zdolni do wielkich rzeczy. Dziękujemy za piękno stworzenia, które nas otacza, za majestatyczne góry i spokojne rzeki. Każdy szczegół natury jest wyrazem Twojej doskonałości. Niech nasze serca napełnią się podziwem i szacunkiem za wszystko, co stworzyłeś. I niech będziemy z miłością dbać o świat, który nam dałeś. Boże miłosierdzia, niech zawsze pamiętamy, że wdzięczność jest codzienną praktyką. Niech nasze słowa i czyny będą zawsze odzwierciedleniem naszego uznania za Twoje nieskończone błogosławieństwa. Niech wyjdziemy poza nasz egoizm i spojrzymy na innych, szerząc miłość i dobroć, gdziekolwiek się pojawimy. Na koniec dziękujemy za pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Obecność świętego Ojca Pio przypomina nam, że jesteśmy częścią czegoś większego. Rodziny wiary, która przekracza czas i przestrzeń. Niech zawsze wspieramy się nawzajem, wspólnie szukając światła, które nigdy nie gaśnie. Proszę, abyś spojrzał na swoje relacje rodzinne i dążył do pojednania. Czasami szczere przeprosiny mogą otworzyć drzwi do odnowionej miłości. Niech zobowiązujesz się do pielęgnowania dialogu i zrozumienia, budując silniejsze więzi z tymi, których kochasz. W sferze zawodowej wyzwól się, aby być światłem, gdziekolwiek jesteś. Niech Twoje zaangażowanie i etyka inspirują innych do poszukiwania doskonałości. Zobowiąż się być agentem zmiany, promując sprawiedliwsze i bardziej współpracujące środowisko pracy. W życiu finansowym zastanów się nad swoimi priorytetami. Niech będziesz dobrym zarządcą zasobów, które Bóg ci powierzył. Zobowiąż się być hojnym wobec tych, którzy potrzebują, dzieląc się swoimi błogosławieństwami i pomagając budować bardziej solidarną społeczność. Jeśli chodzi o zdrowie, pamiętaj, że twoje ciało jest świętym miejscem. Zrób sobie pakt, aby lepiej o siebie dbać, przyjmując zdrowe nawyki, które promują nie tylko dobrostan fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Niech ta zmiana przyniesie nową witalność Twojemu życiu. W swoim życiu duchowym dąż do pogłębienia swojej więzi z boskością. Zarezerwuj codzienne chwile na modlitwę i medytację, pozwalając się prowadzić przez wyższą mądrość. Niech zobowiążesz się być uczniem Słowa Bożego, starając się zrozumieć i zastosować Jego nauki. Kiedy napotykasz na osobiste wyzwania, nie wahaj się odłożyć swoich niepewności na bok. Przyjmij, że każdy dzień jest nową szansą na wzrost. Zobowiąż się stawić czoła swoim lękom z odwagą, wzmacniając swoją wiarę i zaufanie do siebie. W swoim życiu społecznym uczyń miłość do bliźniego priorytetem. Niech zobowiążesz się aktywnie słuchać i być wsparciem dla tych wokół ciebie. Prosta czynność bycia obecnym i oferowania ramienia przyjaciela może zmienić życia i stworzyć atmosferę miłości i współczucia. Na koniec zastanów się nad dziedzictwem, które chcesz zostawić. Niech zobowiążesz się żyć w sposób, który inspiruje innych do szukania życia bliżej Boga. Każdy gest dobroci i każde słowo zachęty mogą być nasionami nadziei, rozkwitającymi w sercach wokół ciebie. Drodzy bracia i siostry, jestem niezmiernie wdzięczny za obecność każdego z was w tej modlitwie. Z całego serca dziękuję za to, że dołączyliście do nas w poszukiwaniu światła i nadziei. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj rozbrzmiewa w waszych sercach, przynosząc pocieszenie i odnowienie. Kończąc ten święty moment, zapraszam wszystkich do utrzymania płomienia modlitwy w swoim życiu. Niech zaufanie do Boga będzie latarnią, która oświetla wasze drogi.
nawet w chwilach niepewności. Pamiętajcie, że siła wiary potrafi przekształcić wyzwania w możliwości. Dlatego znajdźcie dzisiaj chwilę, aby ponownie połączyć się z boskością. Zastanówcie się nad przesłaniem, które Ojciec Pio zostawił dla nas. I pozwólcie, aby ono kierowało waszymi działaniami i decyzjami. Niech pokój i spokój zawsze będą z wami. Idźcie mocno, z otwartym sercem, a łaska Boża niech towarzyszy wam w każdym kroku. Niech Bóg błogosławi wasz dzień. Amen. Claro! Por favor, forneça o texto que você gostaria que eu traduzisse para o polonês. Proszę nie używać cudzysłowów. Proszę nie opracowywać nowego tekstu poza wiernym tłumaczeniem podanego tekstu.